Rewatec przedstawia rewolucję wśród zbiorników na deszczówkę, łatwy w montażu model F-Line. Dzięki wysokości zbiornika wynoszącej zaledwie 65 cm i głębokości wykopu tylko 1 metr, Rewatec F-Line znacząco obniża nakład pracy i koszty systemów wykorzystania wody deszczowej. Co więcej, zgodnie z normami jakości DIN 4124, nie potrzebujesz ani wolnej przestrzeni, ani nachylenia wykopu. W rzeczywistości możesz samodzielnie zamontować zbiornik na deszczówkę, używając po prostu łopaty. Wykop ziemię, ułóż z powrotem trawę, gotowe. Nawet podczas wykopywania ziemi zalety są oczywiste. Montaż zbiornika F-Line oznacza usunięcie 3,6 metra sześciennego ziemi. Zbiornik cylindryczny to już 9 metrów sześciennych, a betonowa cysterna wymaga aż 14 metrów sześciennych. F-Line od Rewatec to same zalety, prostszy montaż, nawet przy trudnych warunkach gruntowych, optymalna pojemność dzięki studzience osadowej. Można po nim jeździć pojazdami o masie do 2,2 tony, a ostatecznie przekonuje dzięki swoim obowiązkowym cechom Rewatec. F-Line dostępny jest w pojemnościach 1500, 3000, 5000 i 7500 litrów.